Że kupimy od niej, nie od niej, od Warszawy, kupimy sobie ziemię. Przysłała nam bandę Zubrzyckiego z gazem łzawiącym. To była odpowiedź na chęć zakupu działki. Tylko tyle chcemy. Kupić działkę i wybudować za własne pieniądze dom towarowy. Mamy pieniądze na budowę domu towarowego. Dokładnie. Ona nie chce nam po prostu sprzedać tej działki. Jej odpowiedź na nasze zgłoszenie się o zakup działki to jest właśnie jej odpowiedź. Przysyła bandę Zubrzyckiego z gazem. Nadal reanimowane są te dwie starsze osoby. Karetka nie chce przyjechać. Na polecenie pani Gronkiewicz-Waltz. Dokładnie. Boją się bandy Zubrzyckiego. I co jest najśmieszniejsze? Ci ludzie za 5 zł na godzinę odrzucają nas gazem. Dostaną po 100 zł premii, a Zubrzycki z Hanną Gronkiewicz-Waltz podzielą się milionami. Taka jest prawda.
Za czyje pieniądze ten Zubrzycki działa? Za czyje?
Słuchajcie, dowiedzcie się prawdy o pani Hannie Gronkiewicz-Waltz.